Trzynasty Powiatowy Festiwal Piosenki Ekologicznej Zielone Nuty zorganizowano tradycyjnie w Centrum Kultury eSTeDe w Gnieźnie. Zaprezentowano twórczość muzyczną przedszkoli i ośrodków szkolnych i nie tylko z powiatu, ale również spoza naszego obszaru.
Nami zwierząt wiele, ptaki, ryb i gazele. Ziemia, ziemia, planeta nasza, piękna, kolorowa, wszystkich nas zaprasza. Dbajmy o nią wszyscy razem, by cieszyć się jej pięknym obrazem.
Dzisiaj spotykamy się z wychowankami specjalnie ośrodków szkolno-wychowawczych, ale także przedszkolakami i uczymy ich poprzez zabawę. Dzisiaj Zielone Nuty to festiwal, który pokazuje, jak bardzo ważna jest dzisiaj Matka Natura i Ziemia, i dzisiaj dzieci nam to wyśpiewały niejednokrotnie. O tyle ważne wydarzenie, że działa nie tylko na terenie powiatu gnieźnieńskiego, ale również spoza terenu przyjechały do nas placówki ze Słupcy, z Poznania. Integrujemy się i uwrażliwiamy się na tą Matkę Naturę, na te działania proekologiczne, bo czym skorupka za młodu nasiąknie, tym na starość trąci i te działania proekologiczne dzisiaj, które wpajamy od najmniejszego, dzisiaj od tych przedszkolaków, przyniosą, miejmy nadzieję, ten efekt oczekiwany w przyszłości.
I kubek wody lej, gdy zęby umyć chcesz, to nigdy tu nie wyjdzie z mody.
Śpiewamy o przyrodzie, ekologii, ochronie przyrody, o, o trosce, o tym, że powinniśmy się troszczyć o przyrodę, dbać o nią i, i żeby zachować ją jak najdłużej dla nas taką piękną, jaką, jaką dzisiaj mamy, jaka nas otacza.
Jak wyglądają przygotowania do tego festiwalu? Kogo zapraszacie do tego festiwalu i jak to wszystko potem finalnie wygląda? Bo wygląda pięknie po prostu, tak można podsumować.
O, dziękuję za te ciepłe słowa. Przygotowania trwają już kilka miesięcy wcześniej. Współpracujemy tutaj, tak jak wspomniałam, podczas powitania z Wydziałem Ochrony Środowiska, Rolnictwa i Leśnictwa tutaj Powiatu Gnieźnieńskiego. Dziewczyny nas bardzo wspierają, pani dyrektor, pani Magdalena Musiałowicz w organizacji właśnie tego wydarzenia. A cóż, zapraszamy wszystkie miejscowe, ale nie tylko, szkoły i placówki, także przedszkola. Czasami przedszkola właśnie same nawet do nas się zgłosiły już kilka lat temu, że też chcieliby wystąpić, bo, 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 bo chcą się pokazać. No komu bliska jest ta ekologia i przyroda, to, to się zgłaszają, odpowiadają i, i chętnie tutaj przyjeżdżają, żeby zaprezentować swój utwór i wystąpić na scenie.
Skąd ten świat, jakim bardzo spał? Skąd się wziął księżyc i Masz mnie, a ja w ziemię prawie nic. Możesz tylko tyle, że tak pięknie żyć.
Koncert był współtworzony przez dziesięć zespołów z trzech przedszkoli i sześciu ośrodków edukacyjnych.